Siema, siema, z tej strony blackluk, a to kolejny odcineczek z gry Rush Wars na moim kanale. Moi kochani, chciałem wam pokazać na początek, czy obrona, defensywa w tej grze ma znaczenie. E, I powiem wam tak, ja bardzo często modyfikuję swoją bazę i próbuję ją dostosować do tego, w jaki sposób i jak przeciwnicy mnie atakują i cały czas ją poprawiam. I specjalnie w dniu dzisiejszym, caluteńki dzień nie wchodziłem na grę, aby nie odbierać e, tych gwiazdek za obronę. I to jest dokładnie od wczoraj, od godziny, już wam mówię, godziny dwudziestej trzeciej wieczorem do dzisiaj, do godziny, w tym momencie godzinę dwudziestą mamy, bo wtedy nagrywam. Więc tak to mniej więcej wygląda. Tyle gwiazdek e, wpadło. Jak widzicie, dwieście trzydzieści pięć gwiazdek jest z obrony. No i w sumie znowu miał być, e, rozpoczynać miałem odcinek od mu od powiedzenia, że wbijamy nową rangę e, w grze Rush, Rush Wars, a tutaj ta ranga wbiła się sama. Zbieramy te gwiazdki i w tym momencie wskakuje nam Superstar, słuchajcie, Superstar osiem tysięcy. Ja sobie robię screena. Mamy screena i y, teraz będziemy mieli e, plus dwadzieścia pięć procent kart i złota nam się będzie wydobywać i plus dwadzieścia pięć procent kart więcej będziemy zdobywać. E, Superstar, słuchajcie, sezon zbliża się ku końcowi, ale pięknie ta gwiazda wygląda. Zostało trzynaście godzin do końca sezonu. Jakbyście nie wiedzieli, co to znaczy, że będzie koniec sezonu. Koniec sezonu, kochani, znaczy to, że zostanie zabrane mi na przykład, czyli jeżeli mam osiem tysięcy gwiazdek, będzie mi zabrane pięćdziesiąt procent gwiazdek ponad trzy tysiące, czyli łatwo policzyć. E, bierzemy trzy tysiące, zostaje nam pięć tysięcy do podziału, czyli zostanie mi dwa i pół tysiąca plus trzy tysiące. No, taka łatwa matematyka, czyli będę miał pięć i pół tysiąca gwiazdek w dniu jutrzejszym i od tego pułapu będę startował. No w tym sezonie oczywiście już nam się nie uda dobić do elity, ale spróbujemy w następnym, zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Możemy sobie oczywiście zrobić opening w tym momencie, zobaczymy, jak tutaj więcej tego, faktycznie dwieście pięćdziesiąt, znacząco więcej tego golda wpada. I tutaj nam takie karty dropnęły. Z tej skrzynek z defensywy absolutnie jeszcze nic mi sensownego nie wypadło. Więcej wypada z tych free boxów i tutaj bardziej jakieś takie ciekawsze rzeczy mi się trafiły. Może na razie po prostu nie mam szczęścia.
I pyk, i tutaj mamy mortarka i plasma gun. To by było tyle. Zobaczmy sobie nowe oferty. Nic tutaj, co by mnie interesowało, więc sobie to zamykamy. No i chciałem wam pokazać, słuchajcie, jakim składem w tym momencie biję na tym poziomie e, w granicach ośmiu tysięcy, e, ale oczywiście ten skład zdecydowanie również sprawdza się, sprawdza się na niższych, na niższych e, rangach, znaczy na niższych, na niższej ilości gwiazdek. E, tak zwany spamik, tak? Czyli bierzemy sobie, słuchajcie, bierzemy sobie dwa razy sheldy i dwa razy bierzemy tutaj te jednostki, nigdy nie pamiętam, jak one się nazywają, tropersi, bierzemy sobie tropersów do fulla i biorę jeden raz, słuchajcie, jetpack. E, po co? Ano po to, że jeżeli są bazy, gdzie są tylko na przykład granatki, e, czyli te pitcherki, e, to e, albo zostanie mi sam mortar, e, to wtedy e, te, ta jednostka e, potrafi mi wygrać atak. No i spróbujmy sobie zaatakować. Do tego spell na niewidzialność. Mm, oczywiście dalej również stosuję strategię z, z hotshotami i z niewidzialnością, jednak troszkę już mniej zaczęła ta strategia wchodzić, e, więc próbowałem szukać jakiegoś rozwiązania. No i ten spamik e, sprawdza się nieźle. Zobaczcie, jak długo szuka. Nie jest to strategia na pewno jakaś już ekstra, na tym poziomie po prostu już nie ma chyba takiej strategii, chyba się ma bardzo wysokie levele. E, Ale sobie spróbujemy. Jeżeli jest defensywa taka mocno spamowa, to, to po prostu no nie ma, nie ma szans się przebicia, ale no jak to się mówi, trzeba próbować i tutaj zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jeżeli będą tutaj mrożenia ustawione, to niestety polegniemy, ale być może, być może nam się uda. Przyspieszenie od komandera, laser jeden padł. Żeby ten drugi laser padł, jesteśmy w domu, bo w tym momencie nawet jeżeli już tutaj nas to wybije, a tak się stanie, to zobaczcie w tym momencie, po co ta jednostka jest. A no właśnie po to jest ta jednostka, że zobaczcie, w takiej sytuacji elegancko dokończa nam tą bazę, bo został tylko mortar, który strzela tylko i wyłącznie w jednostki naziemne. I właśnie dlatego dobieram to. Bardzo często w ogóle jej nie mam jak, nie mam jak wykorzystać tej jednostki, bo jeżeli mi zostaną jednostki strzelające, no to ona jest bardzo słaba i, i praktycznie nic nie jest w stanie zrobić jak gdyby sama. E, ale zróbmy sobie jeszcze jeden atak. Zobaczymy, e, weźmiemy komandera, żeby to było z komanderem e, i pokażę wam jeszcze raz. Mm, może się uda, świetnie by było. Niestety na tym poziomie już jest takie trochę rzeźbienie, po jednej, po dwie gwiazdki, bardzo dużo ataków, e, które nie wchodzą. E, staram się, żeby ta jedna gwiazdka, no często jest, żeby te dwie były, to jest świetnie, mm, ale jak są dobrze ustawione bazy, to, to, to nie ma co, nie ma co e, się oszukiwać.
Zrobienie trójki jest bardzo, bardzo ciężko, a wyszukuję już przeciwników i z większą ilością gwiazdeczek, więc jest mega trudno. No i tutaj będzie mega trudno, bo właśnie na takie bazy, gdzie są dużo jednostek, to niestety ta strategia najlepsza nie jest. No ale spróbujemy sobie jeszcze raz. Może, może nam się jakimś cudem tutaj uda. Czekamy, czekamy i teraz czekamy, aż jednostki nas namierzą, czyli jeżeli są bazuki, to trzeba, żeby te bazuki nas namierzyły. Jak nas namierzą, to dopiero wtedy, wtedy staramy się atakować. Czy tu się uda? I tu się uda również, słuchajcie, zobaczcie, tu również się udało. Ważne jest z tym spelem na niewidzialność. Musicie czekać. Jeżeli są lasery, rzucacie go dopiero w momencie, jak zostajecie namierzeni, czyli jak on się ruszy w waszym kierunku, czy bazooka, czy y, pitcherka, jeżeli ona się ruszy, czyli yy, tak, że już wiecie, że namierzyła wasz skład, wtedy dopiero rzucacie spell na niewidzialność. Spróbujmy jeszcze raz, yy, żeby było. Jeszcze raz weźmiemy sobie komandera. Yy, no, do trzech razy sztuka. Byłoby zbyt pięknie, gdyby były trzy na trzy weszły. Nie sądzę, nie sądzę, bo tak dawno już nie miałem. No ale na odcinku dla was, <laughs> czemu by nie? Wszystko się może zdarzyć. Tralala, tralalam. No i tutaj się to nie zdarzy, słuchajcie. Tutaj się to nie zdarzy, bo jest za dużo laserów. No ale dobrze, ale spróbujmy, bo chcę wam po prostu pokazać, jak ta strategia działa na różnych, w różnych opcjach. Tu sobie trochę się cofniemy, żeby tamci doszli wcześniej. W ten sposób. O, dokładnie tak. I lecimy. Tutaj sobie puścimy ich od razu i czekamy, czekamy, czekamy. O, i rakietnice. Rakietnice nas pokonały, niestety. No to już są mocne bazy, ale jedną gwiazdkę ugramy. No i nic więcej nie ma szans tutaj zrobienia. Więc tak jak mówiłem, no ciężko, na piętnastym levelu już tutaj kolega ma lasery. Jeszcze te rakiety wylatujące z podziemi, które po prostu, na które nie da się, których się nie da uniknąć, bo one jak już wystrzelam, to nawet rzucając spell na niewidzialność w nas uderzają. No ale dwa na trzy ataki udane, więc myślę, że nie jest tak źle, więc próbujcie, próbujcie tą strategię. Można ją próbować również w takiej wersji, czyli, czyli na przykład wziąć dwie tarcze, wróć, dwa sheldy i sześć troopersów. Jeżeli jesteście na niższym haku, no to macie tych miejsc siedem, więc możecie wziąć od tego troopersa jednego mniej, ale próbujcie, bo to jest bardzo fajna strategia, tak zwana taka strategia spamowa.
I piszcie w komentarzu pod spodem, jak wam się to sprawdza i może macie jakieś inne strategie, którymi bijecie, które wam się sprawdzają. I pamiętajcie, łapencję dajemy, kochani, e, i subskrypcję, no bo lecimy po te trzy K, może w końcu się nam uda osiągnąć e, ten mały sukcesik, kolejny i mały kroczek. Dziękuję wam serdecznie, kochani, pozdrawiam wam, was do następnego razu. No i w przyszłym sezonie lecimy po dziesięć tysięcy. Bajo!